Trzecim był Slucifer, niesławny, potężny system, znany z ogromnej szybkości przetwarzania i niekończącego się strumienia złota, który mógł pochłonąć. Jednoczesne zarządzanie wszystkimi trzema systemami było logistycznym koszmarem, wymagającym idealnego wyczucia czasu, bezbłędnej koordynacji i nieprzerwanego łańcucha wydajności od kopalni przez zakład po magazyn złota. Dla większości ekip nawet utrzymanie dwóch zakładów bez ciągłych awarii było monumentalnym zadaniem. Dla Parkera trzy urządzenia stały się nowym standardem, a dla Chrisa Doumitta ta decyzja oznaczała stawienie czoła obciążeniu pracą, z jakim żaden operator magazynu złota nigdy wcześniej się nie zetknął. Każda płuczka mogła przetworzyć setki metrów sześciennych brudu na godzinę, a każdy ładunek niósł ze sobą obietnicę i ciężar złota. Gdy śluzy się skończyły, rozpoczęła się praca Chrisa. Beczki czarnego piasku i koncentratu gęste i ciężkie od wielu dni mycia docierały do jego drzwi niczym niekończąca się fala. Zwykle proces oczyszczania zajmowała się ekipa dwu- lub trzyosobowa, płucząc, oddzielając i rafinując drobne płatki złota z gęstego, bogatego w minerały materiału. Ale w obozie Parkera każda uncja była zbyt cenna, by ryzykować, więc Chris nalegał, by większość z tego wykonać sam. Ufał swoim dłoniom, oczom i instynktowi, narzędziom doskonalonym przez tysiące czyszczeń, z których każde było równie ważne jak poprzednie. Godziny zlewały się w jedno. Chris rozpoczynał swoje zmiany o zapadającej nocy, pracując samotnie w blasku jarzeniówek, a jego jedynym towarzyszem był jednostajny rytm wibrującego stołu. Temperatura w pomieszczeniu ze złotem wahała się gwałtownie. W dzień panował palący żar bijący od sprzętu, a w nocy, gdy powietrze Yukonu przenikało przez metalowe ściany, panował przenikliwy chłód. Pracował nad tym wszystkim starannie, nalewając, płucząc i szczotkując koncentrat, aż na dnie kadzi zaczął pojawiać się ciężki, żółty połysk. To była wyczerpująca, monotonna praca, wymagająca absolutnego skupienia.
Nawet najmniejszy błąd, przechylony słoik, nieodpowiednie ciśnienie w wężu mógł zepchnąć do kanalizacji złoto warte tysiące dolarów. Z upływem tygodni ogrom materiału stawał się przytłaczający. Z trzema działającymi zakładami Chris często musiał sprzątać trzy razy więcej niż w poprzednich latach. Presja była nieubłagana. Ambitny harmonogram Parkera nie pozostawiał miejsca na opóźnienia. Jeśli magazyn złota nie nadążał, cała operacja stawała w miejscu. Chris zaczął pracować na szesnastogodzinne zmiany, a czasem dłużej, ucinając sobie krótkie drzemki na łóżku polowym w kącie między sprzątaniem. Jego dłonie były podrażnione od chemikaliów, a drobny kurz w powietrzu oblepiał wszystko, czego dotknął, pozostawiając na jego ubraniach delikatny złoty połysk, który wydawał się bardziej przekleństwem niż nagrodą. Początkowo próbował dotrzymać kroku. Z dwoma zakładami dałbym radę, powiedział podczas jednej z wyczerpujących rozmów. Ale jesteśmy rozproszeni. Bob jest tu, a Red tam. Nie dam rady z trzema. To nie była skarga, tylko fakt. Ostrzeżenie, że system jest przeciążony ponad możliwości jednego człowieka. Ale machina produkcji się nie zatrzymała. Za każdym razem, gdy zakład płuczący z rykiem odpalał, kolejna partia koncentratu trafiała do magazynu złota, czekając, aż Chris zamieni błoto w pieniądze. Fizyczne wyczerpanie stanowiło tylko część wyzwania. Z każdym kolejnym sprzątaniem ciężar odpowiedzialności rósł psychicznie. Każdy słoik odzyskanego złota reprezentował nie tylko wysiłek załogi, ale i finansowe serce operacji. Paliwo, płace, części zamienne – wszystko zależało od wagi tych słoików. Gdy waga spadała nawet o kilka uncji, oznaczało to, że ktoś gdzieś zapłacił za to cenę. Chris niósł ten ciężar w milczeniu, wiedząc, że jedno nieudane sprzątanie może odbić się na całym sezonie. To właśnie w jednym wyjątkowo trudnym tygodniu, kiedy dwie elektrownie uległy awarii, a Slucifer wciąż pracował bez przerwy, napięcie sięgnęło zenitu. Chris dotarł do sali ze złotem po nocy niemal nieprzespanej, z głosem ochrypłym od kurzu i zmęczenia. Pojemniki były przepełnione. Spojrzał na górę koncentratu czekającą na niego i zdał sobie sprawę, że ma kilkudniowe opóźnienie. Parker, który uważnie śledził wyniki produkcji, wpadł, żeby sprawdzić postępy. Co jest przyczyną? Zapytał Parker tonem ostrym, ale nie niemiłym. Mamy uncje w tych beczkach. Chris odłożył narzędzia i spojrzał w górę.
Problemem, powiedział spokojnie, jest to, że jestem jednym facetem, który wykonuje pracę za trzech. Chcesz, żebym posprzątał trzy rośliny, a ja potrzebuję trzech złotych pokoi, albo trzech mnie. Na chwilę ciasną przestrzeń wypełniła cisza, jedynym dźwiękiem był szum stołu obróbczego. Parker zmarszczył brwi, a ciężar terminów i oczekiwań wyrył się na jego twarzy. Rozmowa nie przerodziła się w kłótnię, nie musiała. Rzeczywistość była jasna, aby osiągnąć dziesięć zero uncji nie było miejsca na kompromisy. Sukces sezonu zależał od wykorzystania wszystkich ludzi i maszyn do granic możliwości. Od tego dnia Chris trzymał głowę nisko i pracował jeszcze ciężej, ale ci, którzy byli blisko niego, widzieli, ile to kosztuje. Zniknął beztroski uśmiech, który kiedyś oznaczał koniec każdego sprzątania, zastąpiony cichym zmęczeniem. Jego oczy miały tysiącmetrowy wzrok człowieka jadącego na oparach. Członkowie ekipy oferowali pomoc, ale on przeważnie odmawiał. Za duże ryzyko, mawiał. Jeśli coś pójdzie nie tak, stracimy złoto. Jego precyzja, ta sama rzecz, która czyniła go niezastąpionym, była również tym, co przykuwało go do pracy. Pod koniec sezonu liczby wydobywane z magazynu złota były oszałamiające. Tysiące uncji napływały z połączonej produkcji trzech zakładów. Każde czyszczenie otwierało nowe możliwości. Każdy słoik był świadectwem nieustającego wysiłku załogi. Ale nawet gdy suma przekroczyła sześć tysięcy uncji, potem osiem tysięcy, a w końcu dziewięć tysięcy, obciążenie dla ludzkiego wymiaru operacji stało się niemożliwe do zignorowania. Chrisa nieustannie bolały plecy. Ręce trzęsły mu się ze zmęczenia, a jego głos cichł z każdym tygodniem. Kiedy nadeszło ostateczne sprzątanie sezonu, powinien nastąpić moment triumfu. Załoga zebrała się wokół stołu, gdy waga ożyła. Sześć tysięcy uncji i rosła. Rozległy się wiwaty, wszyscy przybijali piątki, a Parker uśmiechał się z dumą człowieka, który dokonał niemożliwego. Ale w kącie sali Chris stał cicho, obserwując rosnące liczby. Złoto lśniło w blasku świateł, ale wyczerpanie w jego oczach mówiło co innego. Krótko po tym rekordowym ważeniu Chris podjął decyzję.
Poinformował Parkera, że nie wróci na kolejny sezon. Nie było żadnego dramatu, żadnej złości, tylko ciche poczucie ostateczności. Zrobiłem, co do mnie należało, powiedział po prostu. To był koniec pewnej ery. Przez lata Chris Doumitt był ostatnim człowiekiem, który dotknął każdej uncji złota wydobytego przez Parker Schnabel. Jego precyzja, cierpliwość i poświęcenie pomogły zamienić ziemię w miliony. Ale nawet najbardziej wytrwały górnik ma swoje granice. Klondike pochłonęło kolejną ofiarę nie przez porażkę, ale przez sukces, który posunął się za daleko. Kiedy rozpoczął się kolejny sezon jego nieobecności nie dało się zignorować. Złoty pokój, niegdyś wypełniony jego stałym rytmem i skrupulatną rutyną, wydawał się pusty. Nowe ręce przejęły stery, ale nikt nie potrafił dorównać idealnemu połączeniu umiejętności i intuicji, jakie Chris wnosił do pracy. Wyniki Parkera pozostały wysokie, ale dynamika się zmieniła. Ciche partnerstwo, które definiowało jego najlepsze sezony, odeszło w zapomnienie. I tak historia piętnaście sezonu zakończyła się nie tylko złotem i chwałą, ale także cichym odejściem człowieka, który uosabiał to, czego wymaga Klondike: wytrwałości, poświęcenia i zrozumienia, że czasem nawet najsilniejsi muszą w końcu odejść. A potem był Slucifer, potężny zakład główny. Trzy oddzielne strumienie bogatych w złoto koncentratów, wszystkie wypływające z zamarzniętej ziemi Yukonu i trafiające w ręce jednego człowieka. Obciążenie pracą natychmiast zmieniło się z trudnego w fizycznie wyczerpujące. Wyobraź sobie, że kończysz wyczerpującą dwanaściegodzinną zmianę z ciałem obolałym od zimna i wysiłku. A potem uświadamiasz sobie, że dzień się jeszcze nie skończył. Nadal musisz wyczyścić śluzy nie z jednej, a z trzech potężnych maszyn. To nie jest proste zadanie, jak wypłukanie brudu. To żmudny, godzinny proces starannego płukania, przesiewania i zagęszczania złota, aby upewnić się, że nie zginie ani jeden cenny płatek złota. Dla Chrisa, który miał już wtedy ponad sześćdziesiąt lat, ta nieustanna, nieprzerwana charówka była czymś więcej niż tylko pracą. Stała się fizyczną udręką. Był facetem, który słynął z tego, że nigdy nie narzekał, że po prostu przykładał się do pracy i ją wykonywał. Ale w tym sezonie widać było, że zaczynają się pojawiać rysy.
Powiedziałem Parkerowi, że zostanę w tej pracy, dopóki nie przestanie sprawiać mi to przyjemności albo nie będę mógł jej dłużej wykonywać. Zbliżamy się do momentu, w którym człowiek, który zawsze był ostoją spokoju w tej burzy, wyglądał na wyczerpanego, przytłoczonego i po raz pierwszy pokonanego. Tonął w sukcesie, który sam pomagał budować. Presja stała się tak silna, że Chris po raz pierwszy w swojej długiej i lojalnej karierze w Parker musiał przemówić. Albo to, albo załamanie. Coś musiało się stać. Najbardziej szokujący jest fakt, że operacja Parkera była tak przeciążona, że nie było nikogo, kto mógłby pomóc. Każdy członek załogi był niezbędny do wyżywienia trzech głodnych płuczek. Odciągnięcie doświadczonego operatora od spycharki lub wozu do transportu kamienia nawet na kilka godzin spowolniłoby całą operację i zagroziłoby osiągnięciu celu dziesięć zero uncji. To postawiło Chrisa w beznadziejnej sytuacji. W chwili cichej desperacji w końcu zwrócił się do Parkera i przedstawił się jako Tatiana Costa. Była jedną z najlepszych i najbardziej wszechstronnych operatorek sprzętu w zespole, ale nie miała żadnego doświadczenia w delikatnej, ryzykownej sztuce wydobywania złota. To była jak zdrowaś Maryjo prośba o jakąkolwiek pomoc, jaką mógł uzyskać. Usunięcie z pola czołowego operatora było ogromną prośbą, której pozostali brygadziści Parkera Mitch i Tyson z pewnością nie mogli znieść. Alternatywą było jednak obserwowanie, jak Chris, serce sali złota, odchodzi na dobre. No cóż, już nie jest fajnie. Jeśli odejdę, nie możesz przejść na emeryturę. Zabierzemy Tatianę. Tatiana, tak, idealnie. Dziękuję bardzo. Doceniam to, kolego. Bardzo dziękuję. Parker, pomimo swojej nieustępliwej determinacji, wiedział, że nie może stracić Chrisa. Decyzja zapadła. Tatiana przejdzie szkolenie, a Chris w końcu otrzyma pomoc. Ale czy to już nie za mało? Za późno, szkoda już wyrządzona. Przesłanie zamierzone czy nie było jasne? Ambicja Parkera, by pobić rekord, była ważniejsza niż dobro jego najwierniejszego człowieka. Fundamenty ich partnerstwa zostały zachwiane do głębi. Aby w pełni zrozumieć, dlaczego odejście Chrisa Doumitta było przełomowym wydarzeniem dla uniwersum gorączki złota, trzeba zrozumieć, kim tak naprawdę był dla tej operacji. Nie był po prostu kolejnym członkiem załogi najemnikiem z konkretnym zadaniem. Przez lata stanowił sekretny składnik niesamowitego wzrostu Parkera Schnabela, solidny fundament, na którym zbudowano imperium wydobywcze złota. Oto najbardziej zaskakujący fakt ze wszystkich.
Chris Doumitt nie był nawet poszukiwaczem złota. Trafił do tego chaotycznego świata niemal przypadkiem. Swoją przygodę z serialem rozpoczął jako cieśla zatrudniony przez oryginalną, często niezdarną ekipę Todda Hoffmana we wczesnych sezonach. Jego zadaniem było po prostu budowanie chat dla górników. Był facetem z młotkiem i piłą, a nie z miską do złota. Ale jedno pociągnęło za sobą kolejne, jak to często bywa na Yukonie, i wkrótce znalazł się po kolana w błocie i szaleństwie. Okazało się, że ma do tego naturalny talent. Kiedy w końcu dokonał kluczowego przejścia do nowo powstałego zespołu Parkera w czwartym sezonie, wszystko nagle zaskoczyło. Parker był młodym, ognistym geniuszem z śmiałymi pomysłami i nieokrzesanym talentem. Ale Chris był pewną ręką, głosem spokoju i doświadczenia, który pomógł przekształcić te szalone ambicje w prawdziwe ważkie złoto. Jego skrupulatna, wręcz obsesyjna praca w sali złota była ostatnim kluczowym krokiem, który pomógł Parkerowi bić rekordy rok po roku. Gdyby Chris nie zadbał o to, by z koncentratów wydobyć każdą możliwą uncję, legendarne wydobycie złota przez Parkera po prostu by nie istniało. Zobaczmy, ile tu zebraliśmy. dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, sto, sto dwadzieścia, sto czterdzieści, sto osiemdziesiąt pięć przecinek piętnaście. To niezła seria. Nie tylko oczyszczał złoto, ale maksymalizował zyski. Przekształcał chaotyczną, ryzykowną operację górniczą w precyzyjnie dostrojoną maszynkę do zarabiania pieniędzy. W każdym sezonie, gdy ilość złota Parkera rosła z tysiąca uncji do dwa tysiące, a następnie do ponad sześć tysięcy, Chris był tym, który dbał o to, by te liczby były prawdziwe. Ale wielu przeoczyło fakt, że jego wartość wykraczała daleko poza liczby na wadze. Chris był emocjonalnym spoiwem, które spajało całą napiętą operację. Wydobycie złota w Klondike to istna gorączka. Masz do czynienia z dwanaście szesnaście godzinnymi dniami pracy, mroźną pogodą, ciągłymi i katastrofalnymi awariami sprzętu oraz młodym szefem, który wymaga od pracowników perfekcji. W takim otoczeniu wybuchają emocje, wybuchają kłótnie, a morale może spaść szybciej niż kamień w śluzie. W tym chaosie Chris był oazą spokoju w burzy. Dzięki swojemu swobodnemu usposobieniu, ciętemu dowcipowi i wszechobecnemu cygaru posiadał wyjątkową zdolność rozładowywania napięcia i powstrzymywania załogi przed wzajemną agresją.
Kiedy napięcie Parkera sięgało zenitu, to właśnie Chris często potrafił sprowadzić go na ziemię. Był kimś więcej niż brygadzistą. Był mentorem, ojcem i przyjacielem dla wszystkich członków załogi. Z biegiem lat stał się kluczowym decydentem. Parker zaczął ufać jego osądowi we wszystkim od najlepszego sposobu na zdobycie konkretnego zarobku po radzenie sobie z dramatami w załodze. Chris nie był tylko pracownikiem. Był fundamentem całego imperium. Kiedy Parker postawił sobie pozornie niemożliwy cel prowadzenia trzech myjni, to właśnie Chrisowi powierzono zadanie opracowania szalonej logistyki, która miała go urzeczywistnić, mimo że ciężar ten fizycznie i psychicznie go wykańczał. Wszystko musi być posprzątane w Golden. Nie mogę tego zrobić, po prostu nie mogę. Po co mieć trzeci zakład, skoro nie da się go utrzymać w czystości? Jego odejście to nie strata dobrego kierowcy ciężarówki czy wykwalifikowanego mechanika. To jak wyrwanie kamienia węgielnego z budynku. Człowiek, który z outsidera bez żadnego doświadczenia stał się jedną z najbardziej szanowanych i niezastąpionych postaci w branży, właśnie odchodził. Cała konstrukcja była teraz zagrożona. Ale żeby zrozumieć, dlaczego tak mocno go naciskano, trzeba zrozumieć człowieka, który to naciskał. Dziedzictwo czegoś więcej. Nie można mówić o ogromnej presji, jaka ciąży na Chrisie Doumitcie, nie wspominając o źródle tej presji. Sam Parker Schnabel. Parker to nie tylko poszukiwacz złota. To fenomen. Cudowne dziecko, którego całe życie było nieustannym dążeniem do czegoś więcej. Urodzony w połowie lat dziewięćdziesiątych w maleńkim, surowym miasteczku Haines na Alasce, wychował się praktycznie w kopalni złota. Jego dziadkiem był legendarny John Schnabel, który zarządzał kopalnią Big Nugget. Podczas gdy inne dzieci grały w gry wideo lub uczyły się jeździć na rowerze, Parker uczył się obsługi buldożerów koparek i płuczek. Zapach oleju napędowego i ryk ciężkich maszyn są w jego D N A. Przez chwilę rozważał pójście na studia, żeby studiować geologię lub inżynierię, ale bądźmy szczerzy, sala wykładowa nigdy nie pomieściłaby jego monumentalnych ambicji. Zamiast zaciągać kredyty studenckie, przeznaczył cały swój fundusz na studia na dzierżawę własnej kopalni. Mając zaledwie szesnaście lat, przejął rodzinną kopalnię od starzejącego się dziadka. Parker odniósł ogromny sukces. Jestem z niego dumny, że osiągnął to, co osiągnął.
Wyobraź sobie, że jesteś nastolatkiem i nagle odpowiadasz za operację na pełną skalę, mówiąc dorosłym mężczyznom dwa razy starszym od ciebie, co mają robić. Ale nie był tylko apodyktycznym dzieciakiem. Miał wiedzę, instynkt i żelazną etykę pracy, które to potwierdzały. Kiedy nadeszła gorączka złota, świat poznał tego nastoletniego geniusza górnictwa. Ale bycie osobowością telewizyjną w rodzinnym mieście nie wystarczyło. W posunięciu, które zaszokowało całą branżę, porzucił bezpieczne rodzinne interesy, udał się do Yukonu w Kanadzie, wydzierżawił własny teren od legendarnego górnika Toniego Bettsa i zaczął wszystko od nowa. To była ogromna gra na wszystko. Opłaciło się spektakularnie. W swoim pierwszym solowym sezonie wydobył z ziemi ponad tysiąc uncji złota, uciszając wszystkich niedowiarków. Od tego momentu jego trajektoria była linią prostą skierowaną w górę. Jego wydobycie złota rosło wykładniczo z każdym sezonem, zostawiając rywali takich jak Todd Hoffman daleko w tyle. Nie zajmował się tylko wydobyciem. Wprowadzał innowacje, nieustannie dążąc do większej wydajności, większych maszyn i wyższych plonów. Został multimilionerem, zanim jeszcze skończył trzydzieści lat. Ale ta nieugięta determinacja to miecz obosieczny. Ambicja Parkera jest nienasycona. Dla niego pobicie rekordu nie jest powodem do świętowania. To po prostu nowy poziom, który trzeba przełamać w kolejnym roku. To, co wielu ludzi widzi w programie, to triumf, ale ekipa doświadcza nieustającej presji. To jest siedzenie. To znaczy nie mogę tego zmienić. To też taki ruch w stylu Hoffmana. No, no nasypmy jeszcze trochę żwiru. Jest w nim złoto. To jest miejsce do siedzenia. Mamy mnóstwo pracy, mnóstwo rzeczy do wyrzucenia. Dzięki za posprzątanie, Chris. Wiem, że to dużo dodatkowej pracy. Jasne, nie ma problemu. Przynajmniej teraz wiemy, prawda? Jasne. Nie ma czegoś wystarczająco dobrego. Ta obsesja odbiła się również na jego życiu osobistym. Jego związek z australijską pielęgniarką weterynaryjną Ashley Ewell, która nawet przez jakiś czas pojawiała się w programie, rozpadł się, ponieważ, jak sam powiedział, nie potrafił pogodzić pracy z relacją. Dla Parkera złoto zawsze jest najważniejsze. To właśnie ta jednostronna koncentracja doprowadziła bezpośrednio do celu, jakim było wydobycie dziesięć zero uncji. Dla niego nie był to szalony, dezorganizujący załogę cel. To był po prostu kolejny logiczny krok, kolejna góra do zdobycia. Jest tak skupiony na dotarciu na szczyt, że czasami nie dostrzega obciążenia, z jakim zmagają się ludzie, na których polega, aby go tam doprowadzić. Ludzie tacy jak Chris, którzy przez lata dawali mu niezachwianą lojalność i morderczą pracę. Decyzja o prowadzeniu Three Plants nie była podyktowana wyłącznie chęcią zdobycia złota.
To było oświadczenie. Parker po raz kolejny udowodnił, że potrafi to, czego nikt inny nie potrafił. Ale tym razem ceną za to oświadczenie była lojalność jego najbardziej zaufanego człowieka. Prawdą, dla której Chris odszedł, nie były tylko długie godziny pracy. Chodziło o fundamentalną naturę pracy dla człowieka, którego nigdy nie da się zaspokoić. Czy więc Chris Doumitt, człowiek, który zmagał się z zamarzniętą ziemią, awariami mechanicznymi i latami wyczerpującej pracy, naprawdę opuścił najbardziej udaną operację wydobywczą złota w telewizji tylko dlatego, że był zmęczony? Krótka odpowiedź brzmi nie. Prawdziwy powód jest o wiele bardziej skomplikowany i, szczerze mówiąc, bardziej ludzki. Nie chodziło o jedno wydarzenie.
Nie chodziło tylko o cel dziesięć zero uncji, ani o przytłaczającą presję związaną z prowadzeniem Three Plants. To był przytłaczający ciężar wszystkiego, razem powolne spalanie się zmęczenia i poczucie bycia traktowanym jak coś oczywistego, które w końcu osiągnęły punkt krytyczny. Połączmy fakty.
Przez lata Chris był cichym profesjonalistą, filarem załogi. Pomógł Parkerowi rozwinąć się z obiecującego dzieciaka w tytana wydobycia złota. Spójrzmy na liczby. W sezonie pięć ekipa Parkera wydobyła ponad dwa tysiące pięćset uncji złota. W sezonie siedem liczba ta wzrosła do ponad cztery tysiące trzysta uncji. W sezonie osiem wydobyli ponad sześć tysięcy dwieście uncji złota. Takie liczby nie powstałyby bez mistrza takiego jak Chris w pokoju ze złotem skrupulatnie odzyskującego każdy płatek. Ostatecznie Chris Doumitt wybrał inną drogę. Czy nieugięta ambicja Parkera była jego największym atutem, czy fatalną wadą, która kosztowała go utratę najwierniejszych ludzi? Dajcie znać, co o tym myślicie w komentarzach.
Nie zapomnij polubić naszego kanału i zasubskrybować go, aby poznać więcej wewnętrznych historii ze świata wydobycia złota.